Poczynamy cykl Moja codzienność w Turcji. Jesteśmy w centrum. To jest główna ulica, która prowadzi do na uniwersytet. Więc tak, na drogach każdy chodzi jak chce. Jak widzimy, wszyscy trąbią na pieszych, ponieważ auto tutaj, auto, rowery, e, skutery, one mają pierwszeństwo. Pieszy to jest. To jest pionek tutaj chodzący, który może się równie dobrze przewrócić. Więc tak, wam pokażę teraz, jak tutaj się przechodzi przez drogę. Oczywiście pas to tutaj nie są uznawane za bardzo. No więc tak, wchodzimy na drogę. Tu mamy drogę. No i patrzymy najpierw z prawej, z lewej strony, czy coś jedzie. Oczywiście auto się nie zatrzyma. Trzeba poczekać, aż wszystkie przejadą. Znajdzie się ułamek sekundy, żeby przelecieć. Dobra, idę po tym szarym. Kurde, chyba nie zdążę. Dobra, wolę poczekać. Dobra. Idę, idę, idę. Uuu. Jesteśmy na środku drogi. I teraz czekamy. Z drugiej strony już będzie wolno. Nawet szybko. Idziemy. Musimy uważać, bo już tu skutery jadą. No i jesteśmy na drodze. Tak to jest tutaj właśnie e, z przechodzeniem, że sprawdzasz jedną stronę, przechodzisz, stajesz na środku drogi, sprawdzasz drugą stronę. Wszyscy tutaj tak przechodzą, a nie jak u nas, że jeśli już pieszy dochodzi na pasów, jest sto metrów przed pasami, ale porusza nogami i kierowca wie, że idzie w stronę pasów, już musi się zatrzymać i czekać dziesięć minut, aż on przejdzie. Tutaj tak nie jest. Może, panie premierze? Może to jest rozwiązanie na dużą liczbę wypadków drogowych u nas. Na razie.